Na pozór zwyczajnie wyglądające miejsce okazuje się nie być zwyczajne, a magiczne. Między Strącznym a Rutwicą pozornie łamie się prawa fizyki. Mowa o magicznej górce, która swoją atrakcyjnością przyciąga wielu turystów.
Świetna atrakcja, super. Widzę, że często tam przyjeżdżają ludzie, turyści, którzy odwiedzają Wałcz.
Ktoś tam nie był, to może jechać zobaczyć. Ciągnie pod górkę, samochód, <laughs> wodę rozlejesz, butelkę, wszystko. No jakieś pole magnetyczne, no coś się tam dzieje.
Super atrakcja. Kiedyś tam sprowadziłem turystów ze Stanów Zjednoczonych. To po prostu nie chcieli wierzyć, że coś takiego jest.
Niestety niedawno wraz z drzewami zniknął również urok tego miejsca. Wycinka drzew spowodowała, że wiatr uniemożliwia testowanie górki.
Do niedawnego czasu rósł las sosnowy około stuczteroletni, czyli już w wieku już dojrzałym. I przetrzymywanie tego drzewostanu bezpośrednio w strefie tego, tej drogi, która jest mocno uczęszczana ze względów komunikacyjnych, ale też i turystycznych, było poważnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa uczestników tego tu odbywającego się ruchu drogowego.
Magiczna Górka niedaleko Wałcza jest jedną z pierwszych odkrytych w Polsce. A odnaleziono ją przez przypadek, kiedy to pewien mężczyzna, pijąc wodę, przypadkowo upuścił butelkę, a ta zaczęła toczyć się pod górę. To było prawie trzydzieści lat temu. By drzewa odrosły, trzeba będzie poczekać jeszcze dłużej. Justyna Zamorska, Telewizja Asta.